Niełatwo mnie wystraszyć. Wiecie o tym. Ale dotarliśmy do drugiej części wielkiego finału i naszym konkurentom trochę odbiło. Zwłaszcza naszemu byłemu kumplowi, zdradzieckiemu księciu. Ja się na pewno nie poddam. Zrobię wszystko dla drużyny Ziemian. I dla Molly. Ale to zupełnie inna historia.
君が笑う風が見える繋いだ空時の向こう世界の果てで待ってる。舞い上がれ
OBAN Star Racers.
命は目覚め歌えばきっと届く。 You will get your chance to shine. 諦めないでジャンプして走り出して想いはきっと叶う。 One day you will get your wings. 始まりは今。 You can fly through blue blue sky. You can touch the blue blue sky.
Tajemniczy jak sól.
Dobra, książę, teraz albo nigdy. Raz kozie śmierć. Super. Jakiś magiczny portal. Podejrzanie się zachowujesz. Fiu.
Ach. To jest to. <laughs> Nie tak łatwo wywieźć mnie w pole, drogi książę. A jednak jestem naiwna jak dziecko. A? Co to za miejsce?
Jak to nigdzie jej nie ma? Jest naszym pilotem, zapomnieliście? Znajdźcie ją i to już! Ech, jakbyśmy mieli mało zmartwień.
A? Rany, nie podoba mi się tutaj. A? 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 Jesteś dużą dziewczynką, weź się w garść. Po prostu jest trochę ciemno i słychać jakieś dziwne dźwięki. A, o, a,
W ostatnim wyścigu zestrzeliłeś nas.
a,
Dlaczego miałybyśmy z tobą gadać?
Aika?
Zmów paciorek, bo żywy stąd nie wyjdziesz.
Najważniejszy jest wyścig. Nie zaprosiłem was na herbatkę. Musimy utworzyć tymczasowy sojusz przeciw wspólnemu wrogowi.
Po dotychczasowych wyścigach Sul jest liderem. Jest potężny i nieprzewidywalny.
Sól?
Chcę zdobyć najwyższą nagrodę. Jestem gotów ponieść każde ryzyko. Kto z was dołączy do mnie?
Jeśli Sul znowu wygra, żadne z nas nie dogoni go w rankingu. Wyścig w zasadzie będzie rozstrzygnięty. Musimy wykluczyć Sula z gry. Dzisiaj.
Pragnę tej nagrody tak jak ty. A ja zawsze robię to, czego chce Ning.
Będzie ciężko, ale naszej czwórce może się udać.
Zatem postanowione. Będziemy działać razem, dopóki Sul nie zostanie wyeliminowany z wyścigu.
Zgoda.
Zgoda.
I ja mam wierzyć w twoje dobre intencje? Ale byłam naiwna. Jesteś najgorszy z nich wszystkich.
Kto tam jest?
Molly?
Śmiertelnie mnie wystraszyłaś. Nie rób tego więcej. Nie jestem już młodzieniaszkiem.
Co ty tu robisz?
To świątynia Awatara. Wykonuje swoje codzienne obowiązki. A ty?
Głos dochodzi stamtąd.
Co ty wyprawiasz?
Wyprowadź mnie stąd!
Przestań, uduszę się!
Proszę.
No to rozumiem. Magiczne słowo zawsze otwiera drzwi, moja droga. Takie jak te na przykład. Witaj w moich skromnych progach.
Uroczo.
Jak odpoczniesz, skorzystaj z portalu drużyny Ziemian. Znajdziesz się w swoim module.
Świetnie. Dzięki.
O, co ze mnie za gospodarz. Zrobię ci coś gorącego do picia. Te stare kamienne mury są takie zimne.
Musimy wykluczyć Sula z gry. Dzisiaj.
Portal Sula.
O, proszę bardzo. Rzadko przyjmuję gości. Gdzie się podziały suszone żaby? A, tu są. Będą ci smakowały. Są przepyszne.
A nie pozwolę im na to.
Poczęstuj się. To nie jest twój portal.
Halo? A, jest tu kto? Ja przyszłam, żeby cię ostrzec. Kilku zawodników szykuje zasadzkę. Chcą cię skrzywdzić. Naprawdę. Ja nie żartuję. Czy ty mnie słuchasz?
Dlaczego mi to mówisz?
Jak to dlaczego? Nie mogę stać z założonymi rękami.
Owszem, możesz. Miałabyś z tego same korzyści. Chyba zależy ci na zdobyciu najwyższej nagrody, prawda?
Tak. Ale ja zawsze gram uczciwie.
Jesteś tego pewna?
Co ty robisz? Mama! Przestań! Dość!
Bolesne wspomnienia mają nad tobą władzę. To czyni cię łatwym celem. Niepotrzebnie tu przyszłaś. Marnujesz mój czas. Nie boję się podstępnych ataków. Mogą urozmaicić ten monotonny wyścig, a może nawet moją egzystencję.
Dlaczego zależy ci na tej nagrodzie?
Zdobyłem władzę nad czasem, przestrzenią i przeznaczeniem. Na niczym mi już nie zależy. Odejdź.
Jeśli to nic dla ciebie nie znaczy, to może po prostu zrezygnuj. Wcale nie będziemy za tobą tęsknić. Wycofaj się!
Molly, zwariowałaś? Don Way już odchodzi od zmysłów. Gdzieś ty się podziewała tyle czasu?
Sama nie jestem pewna. Chodźmy do roboty.
Tak.
Jednak zamierzasz się ścigać, młoda damo. Później porozmawiamy o twoim zniknięciu. Teraz skup się na wyścigu. Do zakończenia zawodów zostały tylko 3 etapy. Rozpaczliwie potrzebujemy punktów. Uwaga na Sula, nie pozwólcie mu zwiększyć przewagi.
Dam z siebie wszystko.
Utrzymuj ten kurs. Niedługo zobaczysz pierwszą bramę.
Pozbądź się Sula.
Co oni wyprawiają? Lecą w złym kierunku.
Nieważne, to nie nasza sprawa.
Ja zwyciężę.
O, ktoś dostaje niezłe baty.
Nie zrobię tego!
Molly, a ty dokąd?
Chcę zabrać autostopowicza.
Tak, mogłem się tego spodziewać. W końcu pękła biedactwo.
Molly, zawracaj! To nie twoja sprawa!
Sul?
Przeznaczenie znów się odmieniło.
Dość się już napatrzyłaś, ruszaj dalej.
Piramida Sula po prostu zniknęła.
Co?
O, widzę ją! Jest poza trasą.
E? Jesteś pewien? Sprawdź jeszcze raz.
O?
To niemożliwe.
Jesteś tym, którego zwą Canaletto?
Cieszysz się uznaniem, Sul. Twoja wiedza jest imponująca, a moc o wiele potężniejsza niż można przypuszczać.
Ach.
Czego ode mnie chcesz?
Co to było?
Nie wiem, szefie.
Silne pole magnetyczne zakłóca odbiór.
Nie doceniałem cię. To był wielki błąd. Twoja potęga przesłania mi obraz przyszłości. Przyszłości, którą już dawno zaplanowałem. To się musi zmienić.
Ach tak, co zamierzasz zrobić?
Proponuję ci niezwykły sojusz. Wyobraź sobie dwie wielkie postaci stojące obok siebie. Będziemy niezwyciężeni.
Sojusze są dobre dla słabeuszy. Jeżeli Canaletto to ty, to twoja władza nie sięga tego świata, jak dotąd.
<laughs> Popełniasz straszliwy błąd.
Odejdź, Canaletto. Jestem rozczarowany. Nie przypuszczałem, że tak łatwo się poddasz. Ha?
To międzywymiarowy portal.
Nie jestem tak słaby, jak sądziłeś. Jak myślisz, po co cię tu sprowadziłem?
To naprawdę ty, Canaletto?
Zbliża się mój czas, Satis.
Nie masz prawa tu przebywać! Wracaj tam, skąd przybyłeś!
Mój czas nadejdzie.
Canaletto, co ty zrobiłeś?
Molly, uważaj!
Przepraszam. Przegrałam z Aiką. Nie zdobyliśmy punktów. Znowu.
Mamy trzecie miejsce, a nie czwarte. Parę punktów będzie. Sul zniknął.
Jak to zniknął? Co masz na myśli?
To, że Sul już nie bierze udziału w wielkim finale. Czekamy na ciebie.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Jetix Studio Eurocom. Reżyseria Ewa Kania. Dialogi Joanna Kuryłko. Dźwięk i montaż Krzysztof Podolski. Kierownictwo produkcji Marzena Omen-Wiśniewska. Udział wzięli Katarzyna Łaska, Leszek Zduń, Marek Włodarczyk, Mieczysław Morański, Robert Tondera, Jarosław Domin, Aleksander Mikołajczak, Dariusz Odija, Wojciech Solarz, Andrzej Chudy i inni.
ポケットにずっとずっと君の冒険が詰まってる。 Goodbye yesterday その向こうに流れてゆく雲、例えば傷つくことがあっても、僕はきっと平気さ。